Witam Was, kochani, w kolejnym odcinku i zapraszam na przegląd do sklepu PEPCO. Na początek mam dla Was hit. Pojawiły się bardzo ładne świeczniki w kształcie kwiatka. No popatrzcie, jak one ślicznie wyglądają. One są ceramiczne, dosyć ciężkie i tutaj w środku mamy miejsce na podgrzewacz, tylko ja bym tutaj raczej używała podgrzewacze L E D owe, ponieważ te płatki są bardzo blisko środka i bałabym się, że może się on zniszczyć. Kosztują one siedemnaście złotych i mamy aż trzy kolory do wyboru, ponieważ oprócz tego różowego mamy jeszcze ten kwiatuszek w kolorze białym oraz zielonym. Kochani, w dzisiejszym odcinku będę miała dla Was przepiękny nowy obrus, który idealnie sprawdzi się na Wielkanoc. Pojawiły się też nowe lampiony, mam też dla Was ciekawy gadżet do grilla. Znalazłam też bardzo ładne nowe szklanki w kolorze niebieskim, a pod koniec filmiku mam ciekawą rzecz dla osób, które posiadają pieski. Pojawiły się bardzo ładne posłania. Więc oglądajcie do końca, a jeśli filmik Wam się spodoba, to nie zapomnijcie zostawić mi łapki w górę. Wtedy pomożecie mi trafić do większej liczby osób, za co z góry Wam dziękuję. A teraz zapraszam na półeczki i zaczynamy sobie od ciekawego klosza, który ma metalowy stelaż, jest taki półokrągły, nie mamy tutaj żadnego materiału, tylko jest włóczka. No powiem wam, że bardzo ciekawie to wygląda. Kosztuje on pięćdziesiąt złotych, wymiary mamy tutaj czterdzieści na dwadzieścia centymetrów i ten klosz idealnie będzie Wam pasował do stylu boho. W PEPCO pojawił się kolejny lampion i niestety jest to powtórka z tamtego roku, no ale popatrzcie, jak on pięknie wygląda. Jest drewniany, do tego ma uchwyt ze sznurka, świetnie to wygląda. W środku mamy szklany klosz na świeczkę, więc duży plus. U mnie ten lampion był troszeczkę uszkodzony. Ciekawa jestem, czy panie dałyby go radę same przecenić, bo on kosztuje aż osiemdziesiąt złotych, trochę dużo. Ja osobiście wolę takie klasyczne lampiony, ale ten naprawdę robi wrażenie. A teraz mam dla Was nowy obrus, jest w kolorze białym, wykonany jest z takiego grubszego materiału. Ma tutaj też taki bardzo ładny wzór, niestety w kamerze słabo go widać. Kosztuje on pięćdziesiąt złotych, a wymiary mamy tutaj sto czterdzieści na dwieście dwadzieścia centymetrów.
A teraz przejdziemy sobie na poduszki, ponieważ pojawiły się dwie ciekawe poszewki i pierwsza jest bardzo ładna, ponieważ mamy tutaj naszyte kilka materiałów i one są tak marszczone, dzięki czemu tworzą taki ciekawy wzór. No bardzo ładnie to wygląda. Ona kosztuje tylko piętnaście złotych i jest troszeczkę większa niż takie standardowe ozdobne poszewki z PEPCO, ponieważ wymiary mamy tutaj czterdzieści pięć centymetrów na czterdzieści pięć. Druga poszewka również jest kremowa, tym razem jest w paseczki, również kosztuje piętnaście złotych i też mamy te same wymiary, czyli czterdzieści pięć na czterdzieści pięć centymetrów i ona do tego jeszcze ma takie postrzępione boki. Bardzo ładnie to wygląda. Jakiś czas temu pokazywałam Wam te szklanki, one kosztują dziesięć złotych, mają fajny taki prosty kształt i są dosyć wysokie. Teraz do PEPCO dojechały jeszcze te szklanki w kolorze niebieskim i powiem Wam, że bardzo mi się one podobają, bo ja osobiście bardzo lubię takie barwione szkło. No popatrzcie, ślicznie wyglądają i one również kosztują dziesięć złotych. Pojawiły się też nowe plastikowe miski, są dosyć spore i kosztują tylko sześć złotych. Do wyboru mamy aż trzy kolory, ponieważ oprócz białych pojawiły się również szare i zielone. W PEPCO zaczynają się pojawiać rzeczy do grilla i na początek mam dla Was hit z tamtego roku. Mamy tutaj zestaw łopatkę oraz szczypce do grilla. W tym roku one są przecenione na siedemnaście złotych. No powiem Wam, że są bardzo dobrze wykonane. Do tego mają taką drewnianą Mają taki drewniany uchwyt, więc duży plus. Ale obok mam kolejny hit, kochani, pojawił się zamykany ruszt. No powiem Wam, idealny gadżet. Genialny do karkówki, do grillowania warzyw. Ja osobiście bardzo lubię grillowaną cukinię. Słyszałam, że te ruszta są też dobre do grillowania ryby, ale powiem Wam, że nie jestem fanką. Nie dlatego, że nie lubię, ale ryba lubi się rozwalać, niezależnie czy to jest filet, czy jest w całości. I ja tam wolę sobie rybę usmażyć albo upiec w piekarniku i nie robić sobie problemu. A jeśli chodzi o ten ruszt, to fajnie, że on ma jeszcze drewniany uchwyt i kosztuje dwadzieścia złotych. Pojawiły się też nowe wieszaki na ubrania, są metalowe, mają taki standardowy kształt, są pokryte taką gumą. A powiem Wam, że ciekawe tworzywo, ponieważ jak wzięłam je do ręki, to palec w ogóle się nie ślizga na tej gumie, ale wydaje mi się, że i tak ubrania się na tej gumie będą ślizgać i lepsze są takie wieszaki zamszowe albo materiałowe, ale na przykład na taką kurtkę, płaszcz, czemu nie? Do wyboru mamy je w trzech kolorach, oprócz różowych pojawiły się też zielone i szare. Kosztują dziesięć złotych i w zestawie mamy dziesięć sztuk. A na koniec mam coś nowego dla osób, które posiadają pieski. Pojawiły się nowe legowiska, mają fajny kolor, bo taki ciemno-szary, bardzo miłe w dotyku. Na środku mają takie pikowanie w kształcie kości, fajnie to wygląda. Są bardzo miłe w dotyku, a od spodu mamy ten materiał antypoślizgowy, więc duży plus i kosztują one sześćdziesiąt złotych. Kochani, na tym zakończymy ten przegląd. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Napiszcie mi w komentarzach, co z danego przeglądu spodobało Wam się najbardziej. Kochani, w opisie tego filmu zostawiam Wam link do ostatnich przeglądów z PEPCO. Pojawiły się tam bardzo dużo nowości do ogrodu, między innymi mam dla Was bardzo fajne doniczki na nóżkach. Mamy też kolejny hit na Wielkanoc i tym razem są to podkładki pod talerze. Sporo pojawiło się też nowych ubrań w dużych rozmiarach, więc jeśli nie widzieliście tych przeglądów, to gorąco Wam polecam. A teraz życzę Wam miłego dnia, trzymajcie się cieplutko i do usłyszenia w kolejnym odcinku.